Witaj kochana w treningu, w którym będziemy palić maksymalną ilość kalorii w krótkim czasie oraz skupimy się na naszym brzuchu. Będzie to trening w zupełności bez sprzętu, ale uwaga, najpierw konkurs. Do wygrania bon na zakupy w moim sklepie, ebooki, programy treningowe. Co zrobić, żeby wygrać? Trzeba napisać komentarz jako pierwsza osoba. A żeby napisać komentarz jako pierwsza osoba, trzeba zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek, który powiadomi Cię o tym, że pojawił się właśnie nowy filmik. Także trzymam za Ciebie kciuki, że to będzie Twoja nagroda. Cały czas możesz brać udział w konkursie, a my, kochana, lecimy sobie ćwiczenia na powtórzenia. Na początku będziemy przechodziły sobie z nogi na nogę 10 razy i otwieramy klatkę piersiową. Przepraszam, wykonujemy krążenia ramion. 6, 7, 8. Aktywny pośladek, aktywny brzuch. 10. I teraz w drugą stronę otwieramy klatkę piersiową, rozgrzewamy ciało, przygotowujemy się do tego, żeby napędzić metabolizm. 8, 9, 10. Dobrze, teraz 15 pajacyków. Aktywny pośladek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 10. Raz. Jeszcze 5, przepraszam. 2, 3, 4, 5. Bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie, krążenie bioder. 10 krążeń, jedno biodro. 2, 3, 4, 5 i 5 w drugą. Raz, duże koła. 2, 3, 4, 5. Dobrze, druga strona. Raz, 2, 3, 4, 5 i w drugą stronę. 2, 3, 4, 5. Bardzo dobrze. Kolejne ćwiczenie, przysiad na 3 i wstajemy. 10 powtórzeń. Raz, 2, 3, hop. Raz, 2, 3. Dobrze. Raz, 2, 3. Dobrze. Aktywny mocno brzuch. 4, 2, 3, 5. Jeszcze 5. Góra. 2, 3. Dobrze. 4. Super. I 5. Dobrze. Stajemy sobie na szerokość bioder, opad tułowia na prostych plecach. Przechodzimy z jednej nogi na drugą, robimy wyprost w biodrze i aktywujemy pośladek. Te ćwiczenia będziemy sobie wykonywać przez 40 sekund, po dwa ćwiczenia i sekundka przerwy. Kochana, gotowa? Start. Opad tułowia, hop, hop, wyprost. Dobrze. Noga do tyłu, do tyłu i wyprost. Super.
Dobrze. Wyprost. Hop. I wyprost. Mocny brzuch, mocny pośladek. Tempo, tempo. Dobrze. Jeszcze. Tempo. Wydech. Palimy maksymalną ilość kalorii w krótkim czasie. Jeszcze. Jeszcze 8 sekund. Daj z siebie wszystko. 3, 2, 1. Dobrze. I przechodzimy sobie do rowerka na brzuch. Kładziemy się na plecy. Kładziemy się na plecy i będziemy wykonywać skręty tułowia, broda przyciśnięta do klatki piersiowej, żeby zabezpieczyć odcinek szyjny. 3, 2, 1, start. Wydech, wydech, tempo. Działaj, działaj. Palimy boczki, mocny brzuch. Wydech, z wydechem na każdą stronę. Wydech, wydech. Jeszcze, jeszcze. Dasz radę, jeszcze chwila. Mocny brzuch, nie myśl o tym, co jest teraz, to jest nieważne. Myśl o rezultacie. Jesteś silna, żeby to zrobić. Zaraz będzie po bólu, kochana. Jeszcze zostało nam 10 sekund. Wydech, wydech. Dobrze. Wydech. Super. Świetnie Ci poszło. Kolejne ćwiczenie. Przysiady na tempo i wykonujemy także przez 40 sekund. Nisko na nogach i wyprost biodra i mocno aktywujemy pupę. Także palimy kalorie i modelujemy całe ciało przy okazji. 3, 2, 1, start. Wydech. Z wydechem do góry. Tempo, tempo. Trzymaj brzuch. Szeroko kolana. Aktywny pośladek. Dobrze. Wydech. Wydech. Super. Jeszcze. Wydech. Dobrze Ci idzie. Super. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwilka, dasz radę. Ja już czuję, jak po prostu na maksa napędzał metabolizm. 5, 4, 3, 2, 1. Bardzo dobrze. Teraz opuszczanie nóg, ćwiczenie na dolną fałdkę, bo obiecałam, że się na tym skupimy. I kochana, 40 sekund pracy przed nami. 3, 2, 1, start. Wdech i góra, wydech. Mocno aktywny brzuch. Wydech, wydech jeszcze.
Wydech. Wydech. Dobrze. Wydech. Wydech. Super. Jeszcze. Jeszcze, kochana. Już jesteśmy za połową. Także podkręć tempo. Podkręć tempo do pracy i skup się na dolnej fałdce. Na mocnym brzuchu, na tym, jaki będziesz miała super rezultat na plaży, w stroju kąpielowym, w jakiejkolwiek chcesz sukience. Dobrze, kochana, kolejne ćwiczenie. Przeskakiwanie z nogi na nogę. 40 sekund pracy przed nami. Pokażę, jak wygląda ćwiczenie. Opad tułowia na prostych plecach i przeskakujemy z nogi na nogę, wbijając ciężar ciała w pięty. 3, 2, 1, start. Let's go. Lecimy po naszą formę. Wbijamy ciężar ciała w pięty. Dobrze. 1/4 za nami. Trzymaj tempo. Aktywny brzuch. Dobrze. Wbijaj ciężar ciała w pięty. Aktywuj pupę świadomie. Świadome ćwiczenie jest to klucz do tego, żeby mieć super rezultat. Dobrze. Jeszcze. Już jesteśmy za połową. Jeszcze 8 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. Super. I ostatnie ćwiczenie, kochana, nasze ulubione. Plank, aktywujące cały brzuch. Mocny core jest kluczem do tego, żeby fajnie wyglądał. I oczywiście odpowiednio dobrana dieta. Także, kochana, 5, 4, 3, szykuj się, łokcie pod barkami, ciało w jednej linii. Start. I trzymaj, trzymaj. Trzymaj mocno brzuch, tak jakbyś chciała go nie puścić. I myśl o tym, jak bardzo chcesz mieć wyrzeźbiony. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Dobrze. Ostatnie 20 sekund. Jeszcze, jeszcze, jeszcze 10. Odliczamy jak do Sylwestra. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super! Gratuluję Ci wykonanego treningu. Jak widzisz, aby zastymulować organizm do spalania tkanki tłuszczowej, napędzić metabolizm, wcale nie trzeba się katować. Przed nami jeszcze rozciąganie, także poczekaj, bo to jest bardzo także ważna część treningu, żeby zregenerować organizm, przygotować go do kolejnej jednostki treningowej. A jeżeli chcesz ćwiczyć ze mną na ekranie według określonego planu, widzieć się ze mną codziennie i mieć dopasowany plan do tego, żeby na maksa wyrzeźbić sylwetkę i wymodelować już piękne kobiece kształty, to ja Ci polecam gorąco program Turbo Dramat dla tłuszczu i Turbo Brzuch 2.0, które są właśnie ułożone tak, żeby wyciągnąć z nas kobiet to, co najpiękniejsze. A my teraz przechodzimy do rozciągania.
Kładziemy się na plecach i opieramy się na dłoniach i trzymamy. Trzymamy, trzymamy. Przechodzimy sobie do przodu. Super. Podziękuj sobie za ten wspaniały trening, za ten czas poświęcony Tobie. Już jesteśmy po wszystkim. Teraz mamy już cały dzień dla siebie. Mam taką nadzieję, że masz taką możliwość, a jeżeli nie, to możesz wracać do obowiązków, ale krok do sukcesu został wykonany i to najważniejsze, że w przyjemny sposób. Dobrze, wyciągamy bark. I druga strona. Super, kładziemy się na plecach. Rozciągamy pośladek. Przyciągamy nogę do siebie i trzymamy. I druga strona. Bardzo dobrze, kochana, dziękuję Ci za ten czas, gratuluję Ci wykonanego treningu. Mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych lub w Turbodramacie dla tłuszczu albo w Turbo Brzuchu 2.0 codziennie. Także, kochana, buziaczki i do zobaczenia.